Cześć! Zabieramy Was dzisiaj na pierwsze uruchomienie zestawu koszącego SaMASZ z systemem Isobus.
A dokładnie zestaw kosiarek K D D dziewięćset jedenaście S T H oraz X D F trzysta pięćdziesiąt jeden S H, które razem umożliwiają koszenie aż dziewięciu metrów w jednym przejeździe. Na początku serwis przeprowadził dokładną agregację maszyn z ciągnikiem. Podłączono węże hydrauliczne, przewody elektryczne i wiązkę Isobus, którą skonfigurowano z terminalem w kabinie. Sprawdzono ciśnienie w hydraulice i ustawiono kąty pracy kosiarek. Kiedy wszystko już jest gotowe, czas na koszenie. Dzięki systemowi Isobus operator może teraz wygodnie sterować całym zestawem bezpośrednio z fotela, podnosić poszczególne kosiarki, zmieniać ustawienia wysokości cięcia i monitorować pracę maszyn na terminalu. Ten zestaw to idealne rozwiązanie dla gospodarstw, które chcą maksymalnie zwiększyć wydajność koszenia przy zachowaniu komfortu i precyzji pracy. Obserwuj nas po więcej takich treści, a jeżeli jesteś zainteresowany maszyną, to skontaktuj się z naszym działem sprzedaży.